Witamy w naszym studiu na Kongresie Nowej Mobilności. Będziemy rozmawiali o tym, jak skutecznie łączyć badania i rozwój z biznesem. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam.
Bardzo ważnym elementem dyskusji o mobilności w gospodarce morskiej jest kwestia, może się wydawać banalna, ale niezwykle istotna, a mianowicie zasilanie statków wpływających do portów z brzegu. Co to powoduje? Powoduje, że można wyłączyć silnik, nie ma tej emisji w porcie. To jest niezwykle ważne z punktu widzenia w ogóle emisyjności, ale też jakości życia wokół portów.
Tak.
Jakie działania tutaj podejmujecie? Jak możemy to optymalizować? Czy ta technologia zasilania statków z brzegu jest na tyle rozwinięta, żeby można ją upowszechniać? Zostawmy na razie kwestię mocy i jej zapewnienia. Chodzi o samą technologię ładowania jednostek.
Tak, my akurat się specjalizujemy w systemach zasilania dużej mocy i swego czasu kilka lat temu skończyliśmy taki projekt wspólnie z Portem Gdynią, jak i również firmą Apator, gdzie opracowaliśmy taki system zasilania właśnie statków z nabrzeży portowych. I to jest takie też rozwiązanie, które udało nam się, to było też odpowiedzią na właśnie tą, na planowane dyrektywy dotyczące ograniczenia emisyjności spalin w nabrzeżach portowych, bo te osoby, które funkcjonują w nabrzeżach portowych, wiedzą, jakie to jest, ma znaczenie właśnie przejście na zasilanie z, z brzegu. I my również jakby jak najbardziej z, z tymi firmami polskimi szykowaliśmy technologię, przygotowaliśmy technologię, którą sprawdziliśmy, zwalidowaliśmy, ona jest gotowa. Tylko czekamy teraz na, na dyrektywy, na to, żeby również znalazło się finansowanie, ale również regulacje prawne, bo często właśnie wdrożeniem, barierą wdrożenia technologii nowych jest również są regulacje prawne i to o tym trzeba powiedzieć. Natomiast my nie czekając na doskonalenie tych technologii, te technologie akurat dużych mocy wdrożyliśmy w, w napędach do kolei lewitującej skutecznie. Z firmą Nevomo opracowaliśmy, wdrożyliśmy system zasilania. Teraz za granicą również idziemy w kierunku opracowania właśnie układów zasilania dla kolei lewitujących. Więc my, obserwując, jakie są potrzeby rynku, zarówno na rynku morskim, czy, czy, czy kolejowym, czy też, czy, czy też czy, czy typowo kołowym rynku transportowym, staramy się dostosować te technologie, ale mogę potwierdzić, że tak, te technologie są dostępne.
A proszę powiedzieć, bo na rynku morskim mamy bardzo specyficzną sytuację. O ile łatwiej sobie wyobrazić, jak będą jeździły samochody za dziesięć lat, to na rynku morskim nie wiemy, czy paliwem przyszłości będzie wodór, amoniak, biometanol, tak. czy jakaś wzbogacona wersja jednak tego paliwa podstawowego. Jakie przewidywania w tym zakresie macie? Czy to jest wszystko futurystyka?
Nie, to nie jest futurystyka, ponieważ już w tej chwili w ogóle programy unijne idą w kierunku właśnie też rozwoju, rozwoju ogólnie napędów, albo też jak, jak mieliśmy pewien, pewien boom w zakresie transformacji układów napędowych dla, dla pojazdów kołowych, tak samo przed nami jest ten boom dotyczący właśnie zmiany myślenia, jeśli chodzi o transport typowo morski. Oczywiście tam dominującym źródłem zasilania jest, jest napęd dieslowski i diesel, ale o tym się mówi, w tej chwili się mówi o trans, transporcie amoniaku czy też wodoru ciekłego, który może być alternatywą do zasilania takich układów napędowych. I, te, i wprowadzenie układów hybrydowych, bo ja nie mówię, że w pełni, w pełni wyeliminować diesla z, z dużych statków, bo tam mówimy już o dziesiątkach megawatów systemu zasilania. Natomiast jest to realne. My generalnie te, to rozwiązanie, które wcześniej wspomnieliśmy, systemy zasilania z nabrzeży portowych, my jesteśmy w stanie je wzbogacić o, o zasilanie, ponieważ my zasilamy generalnie statek, tak, tym, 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 tym układem.
Tak.
Natomiast my jesteśmy w stanie te technologie transformować do układów napędowych, ponieważ też możemy zasilić silniki, generatory i również zasilić to ze źródeł, czy to wodorowych, czy, czy przy, przy transmisji amoniaku. Oczywiście to jest kwestia sprawności, natomiast alternatywne źródła niskoemisyjne jak najbardziej są możliwe do, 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 do wdrożenia.
Koreańczycy pokochali projekty statków z napędem jądrowym. Na razie to są projekty, to są wstępne zezwolenia na badania, natomiast zarówno Hyundai, jak i jego konkurenci pokazują czy kontenerowce, czy gazowce z takimi mikroreaktorami. Pan by obstawiał, że takie reaktory, które znamy z okrętów podwodnych no już od kilkudziesięciu lat, tak? To nie jest żadna nowość, a że takie mikroreaktory mogą na jednostkach pływających się upowszechnić, czy ryzyko byłoby za duże?
Wydaje się, że tutaj o, o ryzyku to jest trudno mówić, raczej o, o tym, że technologie jądrowe są po prostu kosztowne. Ta technologia jakby doposażenia statków w, w reaktor jest po prostu bardzo mocno kosztowna. W tej chwili też dużo jest mowy o małych reaktorach jądrowych, jeśli chodzi o wsparcie tutaj systemu zasilania krajowego. Natomiast można sobie wyobrazić, że jeśli ta technologia byłaby na tyle zaawansowana, żeby, żeby była z jednej strony cenowo atrakcyjna, jak i również na tyle zeskalowana do, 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 do statków, to jak najbardziej. Ale jeśli mówimy nawet o małych reaktorach jądrowych, przecież to, jest, to są moce rzędu trzystu, czterystu, pięciuset megawatów jednostki.
No to są S M R-y, tam są w ogóle mikroreaktory, znacznie mniejsze.
Tak, tak. Albo i, dokładnie, ale to jest kwestia ewaluacji e, technologii. I to można powiedzieć, że to jest taka technologia przyszłości, ale, ale to muszą się już na ten temat wypowiedzieć e, te zespoły badawcze, które pracują nad właśnie takimi mikro, mikroreaktorami, które mo-, jakie byłyby możliwości. Oczywiście nie można tego wykluczyć, tylko mówię, zawsze jest ta bariera, bariera cenowa, bariera technologiczna i patrząc na ilość w ogóle, e, skalę e, potrzebnych rozwiązań, wydaje się, że te technologie pośrednie, które w tej chwili są rozwijane, one będą taki, taką alternatywą dla, dla transformacji tego sektora morskiego.
Czyli na razie bardziej biometanol i ograniczenia diesla niż mikroreaktory na statkach.